Ach, co jeżeli będę chciała porozmawiać z tobą?
Hmm, no wtedy niech podejdzie i poprosi, żebym na chwilę wyszedł. No to wyjdę.
To jak, słodko? Może wyjdziemy z tej ponurej krypty? Tu nieopodal jest taki zagajnik, w którym pocałunki smakują lepiej niż gdziekolwiek indziej na świecie.
Rozumiem, że teraz jesteś już Witoldem. Chyba nie będę mieć większych problemów, żeby odróżnić cię od Geralta.
Nie zmieniaj tematu, przepióreczko. Jeśli zagajnik ci nie odpowiada, możemy od razu przejść do rzeczy i zaszyć się w stogu siana.
Obawiam się, że nie spełnię twojej prośby, duchu.
Eee, trudno. W takim razie pójdę do najbliższego burdelu.
Mam lepszy pomysł. Moja przyjaciółka bierze ślub. Zaprosiła mnie, ale nie mam pary. Miałam nadzieję, że kiedy Geralt zobaczy, że plotę wianek na wesele, to mnie zaprosi, ale... Cóż, przeliczyłam się.
Nic straconego, moja miła. Ja cię tam zabiorę. Nie masz w Redanii lepszego tancerza nad Witolda von Everec.
Świetnie. Muszę jeszcze zajrzeć do domu, żeby się przebrać, więc możemy się spotkać przed świątynią.
Uuu, to gorzej.
Czemu?
Nie przepadam za świątyniami. Za życia odwiedzałem je tylko w celach rabunkowych, a teraz po śmierci jeszcze mi się ta niechęć pogłębiła.
Ech, jak romantycznie.
Spierdalaj.
No zobacz. Dla takiej dziewczyny nie jeden rozpętałby wojnę. Albo chociaż zrobił zajazd.
To prawda, pięknie wygląda. Chodźmy. Mm, no i jeszcze to.
Zatłukę cię, jeśli spróbujesz mi ogolić brodę. Zamorduję cię jak psa.
Niech mnie usieką, jeśli kiedykolwiek widziałem piękniejszą dziewczynę.
Nie mogą cię usiec, bo już dawno to zrobili.
Oczy jak u sarny, łabędzia szyja i kibić taka, że dłoń mi obejmiesz.
Wiesz co? W tej wersji jesteś całkiem zabawny. Mogę cię prosić, żebyś dał mi porozmawiać z Geraltem?
A po co? To ja mam się bawić, a nie on.
Tylko na chwilę, zaraz do niego wrócisz.
Tylko się pośpiesz, dobrze? Żeby mi to nie trwało do północy.
Geralt, teraz przedstawię cię młodej parze. Zrób coś, żeby twój przyjaciel nie narobił wstydu.
Nie mam nad nim władzy. Czuję się jak ostatni dureń, kiedy wypowiadam te bzdury.
Niektóre rzeczy mi się podobały.
Które na przykład?
Dobrze by ci zrobiło, gdybyś czasami był trochę bardziej swobodny.
Swobodny? Uważasz, że jestem sztywniakiem?
Chodzi o to, że miło by było, gdybyś od czasu do czasu mógł po prostu cieszyć się życiem, a nie tylko rozwiązywać problemy innych.
Ach, zaraza. Nigdy nie zrozumiem kobiet.
Pewnie, że nie. Jesteś durny jak końska kulbaka. Na szczęście masz mnie.
Świecie! Wróciłem!